Witam Państwa. W tym materiale omówimy sobie, w jaki sposób osadzać czy umieszczać elementy dynamiczne wewnątrz kodu HTML. O co tutaj chodzi? Jeżeli mamy pole formularza, znowu input type text, wyświetla to po prostu na naszej stronie pole tekstowe, do którego możemy jakąś tam treść sobie wpisać, tak? Tutaj od razu taka uwaga, bardzo proszę, żebyście do odświeżania tej strony używali skrótu klawiszowego Ctrl-Shift-R. To powoduje przeładowanie strony i wyczyszczenie pamięci. Samo F5 czy tam Ctrl-R nie będzie nam tutaj działało prawidłowo. Wciskamy Ctrl-Shift-R, żeby przeładować stronę. I teraz jak my tutaj będziemy z tym pracowali? Do takiego input type text możemy dodać kolejne parametry. No i zwykle to będzie name równe tam jakieś test 01, powiedzmy w cudzysłowie. No i tutaj bardziej istotny dla nas w tym momencie parametr to jest value. Value równa się i w cudzysłowie możemy wpisać jakieś tam słowo, czyli na przykład wpisz swoje imię. Tak? To jeszcze kropeczka. No i teraz jak to zapiszemy, Ctrl Shift R, no i mamy w pole tekstowe wpisane ten value, czyli wartość. Możemy ją oczywiście zmienić, tak? W moim przypadku to będzie Piotr. No i tam mielibyśmy jakiś tam submit czy coś w tym stylu. Tak? Jak dam Ctrl Shift R, przeładowuję stronę do stanu początkowego. No i teraz, jeżeli chcielibyśmy tutaj zamiast tego tekstu wstawiać jakąś wartość dynamiczną, czyli w zależności od sytuacji coś formularz może zmieniać swoje parametry, może mieć po prostu dynamiczny formularz, no to zamiast takiego czegoś możemy to zrobić w ten sposób. Wstawiamy sobie fragment PHP, tak, zakończy się w ten sposób. No i teraz tutaj stworzę sobie jedną zmienną o nazwie przykładowo tekst 01. Tak, zmienne tworzymy w ten sposób, że na początku mamy znaczek dolara, no i potem jakiś tekst, on się nie może od cyfry zaczynać, a nie od jakiegoś dziwnego znaczka. Tekst 01, no i tutaj w cudzysłowie wpiszę sobie na przykład hello world. Tak? I na końcu tutaj dajemy oczywiście średnik. I teraz, znaczy w realnych zastosowaniach nie używalibyśmy po prostu na sztywno przypisanego tekstu do jakiejś zmiennej, no bo to w zasadzie to samo, ale moglibyśmy pobierać jakieś dane z bazy danych, czy tam z jakiegoś innego źródła, z pliku. No w każdym razie tutaj teraz zamiast tego value Ja może to name skasuję, bo to nam teraz nie jest potrzebne. Mamy tutaj, uprościłem to, mamy tylko input type text i value, wpisz tutaj swoje imię i zamiast tego musimy w tym miejscu wstawić fragment napisany w PHP, czyli znowu wstawiamy sobie znaczek pytajnik PHP, na końcu zamknięcie tego znacznika. No i teraz wpisujemy sobie echo i w cudzysłowie możemy sobie wpisać nazwę tej zmiennej, czyli tutaj nie w cudzysłowie, tylko echo dolar tekst 01 i na końcu średnik. To spowoduje, że my w to miejsce będziemy dostawali ten tekst, który jest pobierany z tej naszej właśnie bazy danych, czy tam po prostu jest przypisany do tego pola. I w ten sposób możemy wstawiać tutaj w te miejsca określone informacje, które po prostu potem użytkownik może sobie oczywiście zmienić jeszcze. Tak wygląda wykorzystanie tutaj wewnątrz pola, które tu jest poza tym głównym skryptem PHP. Mamy po prostu wstawiony fragment formularza i w dowolnym miejscu w ten sposób możemy wstawiać elementy dynamiczne. Na co można też zwrócić uwagę, że my w ramach jednej strony PHP, tak jak tutaj mam jeden plik PHP, w ramach jednego pliku w różnych miejscach możemy wstawiać sobie fragmenty PHP. To nie musi być jeden taki, po prostu, że w danym miejscu wstawiamy kod PHP i tyle, tylko no tam, gdzie potrzebujemy użyć tej dynamicznej zawartości, pisanej przykładowo w tym przypadku właśnie w PHP, no to możemy sobie w dowolnych miejscach wstawiać właśnie w taki sposób, że wstawiamy sobie takiego one-linera. Oczywiście PHP nie interpretuje linii w ten sposób, on po prostu odczytuje, gdzie jest ten średnik, więc równie dobrze to samo moglibyśmy napisać teraz w ten sposób. I to będzie dokładnie tak samo działało, bo tutaj te spacje nie są interpretowane, Ctrl-Shift-R, nie zmienia to nic w działaniu tego kodu. Natomiast tak jest to bardziej, myślę, elegancko, bardziej czytelnie. Jest to bardziej tak, no, po prostu poukładane. Także w ten sposób tutaj wstawiamy sobie ten fragment PHP wewnątrz jakiegoś tam znacznika HTML. Dziękuję, w tym materiale to wszystko. Zapraszam do testowania tej części materiału.